No pozdrawiam z Puszczy. Dzisiaj dwudziestego kwietnia. No, sytuacja wygląda u mnie następująco. Do tego stopnia podmokły teren po ostatnich ogromnych w sumie opadach. Wcześniej po roztopach jeszcze też nie obeschło. Grzęzawisko. Dlatego nie żałuję, że postawiłem na grządki podwyższone. Prace nad grządkami dobiegły końca. No mój majątek w cudzysłowie składa się z trzech na dzień dzisiejszy takich grządek o długości gdzieś dwa pięćdziesiąt, dwa siedemdziesiąt, szerokości jednego metra. No więc pomysł był taki, żeby grządki wypełnić po brzegi możliwym materiałem takim, który można znaleźć gdzieś w pobliżu, a na samym wierzchu dosypać warstwę ziemi. No i tak też się stało. Użyłem wszystkiego praktycznie, co było pod ręką, począwszy od jakichś starych pniaków, które są tutaj zakopane, a szczególnie w tej wyższej grządce, przez sporą ilość zrębki drzewnej, różnego rodzaju odpadów, takich, które zwykle trafiają na kompost z kuchni, z obornika końskiego, który też świeży sprowadziłem, no i z ziemi takiej z ogrodu. Jest to wszystko zmieszane, wymiksowane sobie w tych grządkach spoczywa. No i na terenie mojej działki to jest tak naprawdę jedyna możliwość, żeby uprawiać chyba warzywa, bo po prostu teren po deszczu robi się podmokły i nie nadawałby się do innego wykorzystania chyba. Grządki ustawione są w starym sadzie. No takim większym drzewom to oczywiście się krzywda już nie dzieje, ale zdarzało się, że mniejsze, świeżo posadzone ginęły od nadmiaru wilgoci w poprzednich latach. Zachodzi słońce i ładnie się zrobiło, tak dość ciepło, z dwanaście stopni chyba w tym momencie. Więc jeżeli chodzi o, o te moje grządki, no to są na razie trzy, te, które są tutaj widoczne przy tunelu foliowym. W tunelu są osobne grządki, no ale to już w innym odcinku mniej więcej pokazałem. I jeszcze wykonane w ubiegłym roku, tutaj po lewej stronie, w starym tunelu, którego jeszcze nie przykryłem folią, też są grządki dwie. No jako laik w temacie postanowiłem posłużyć się jednak wiedzą innych. Rozrysowałem sobie za doradą niektórych specjalistów, co w tej grządce będzie największej, bo o niej mówię, rosło. Po kolei odmierzyłem w centymetrach, no i mniej więcej w terenie wyszło jak wyszło. Więc wygląda to następująco.
O, Pedro się pojawił. Chodź, Pedro. W grządce pojawiła się rukola. O proszę, zaraz kot sprawdzi, czy wszystko gra. Dalej cebula. Później marchew, rzodkiewka, kolejna marchew, kolejna rzodkiewka, pietruszka i jeszcze jedna cebula. Także tak to wygląda na ten moment. Za chwilę będę zasypywał nasionka, no i przysypywał dymkę, którą tutaj siałem. No jak mi kot wszystkiego nie zniszczy, to może jakoś to się wszystko tutaj uda. Także tak wygląda realizacja mojej koncepcji założenia grządek, wysokich grządek, i na dzień dzisiejszy tak naprawdę uratowały one uprawy tegoroczne, dlatego że ziemia jest na tyle podmokła, że przecież wszystko by mi tutaj wygniło. Podłoże jest gliniaste, także, także tutaj się nic tej wody, że tak powiem, praktycznie nie wsiąka. Ono powolutku, powolutku sobie gdzieś tam wysycha, ale przy ostatnich opadach niestety no bagno. A w grządkach jest jak trzeba. Także tak to na dzień dzisiejszy wygląda. Zobaczymy, co będzie z tego dalej, oby pogoda pozwoliła, żeby wszystkie nasiona ruszyły, wykiełkowały. Będę relacje jakieś wam składał. Wszystkiego dobrego.